Elektrowni. Drodzy Państwo, prezentujemy Wam nowy system fotowoltaiczny. Drodzy Państwo, jedziemy już na dwa inwertery. Trzeci jeszcze jest nie. Nie korzystamy z prądu przetworzonego, tylko on jest do ładowania na razie. Będzie pod niego podłączona grzałka, o tym później. Szybki materiał, drodzy Państwo, z tego, co tutaj się już wyprawia. Drodzy Państwo, od początku zaczniemy. Nowe busbary, które 300 A sobie bez problemu sobie radzą. Nowe busbarki, tutaj mamy wschód, zachód, tutaj mamy południe dachowe, tutaj mamy południe ogrodzeniowe, tak to nazwijmy. No i jeden panel na budynku na ścianie pionowo, zimowy i poziomo praktycznie, no lekki skos, lekki kąt na daszku, dwa panele. Czyli tutaj mamy 1000 wschód, 1000 zachód, 500 wschód, 2000 południe i 2800 nawet południe. Drodzy Państwo, 3 V, 1 Evo 4200. Drodzy Państwo, licznik założony dzień przed świętami. Dzień przed świętami, chyba to był Wielki Czwartek albo Wielki Piątek, uruchomione Wielki Piątek. Drodzy Państwo, jesteśmy całkowicie w off-gridzie. Ten Evo 4200, zobaczcie, sieć A in, sieć in w ogóle nie podłączona, nie mamy sieci podłączonej. Jedziemy z niego w całkowitym off-gridzie i prawdopodobnie tak zostanie, że on nie będzie miał żadnego zasilania z sieci. W razie czego zrobimy sobie prawdopodobnie jedną fajną ładowarkę, którą będziemy sobie w razie potrzeby w zimowych doładowywać. Drodzy Państwo, rozdzielone jedna instalacja 3 kW, która idzie na dom, druga instalacja 4 kW, która idzie na budynek biurowy. Drodzy Państwo, pobieramy obecnie 1473 W, idzie sobie dwie grzałki, bojlerze, no i lodówki, cały dom. A tutaj sobie idzie 812 W, pod to mamy podłączoną pompę ogrzewania podłogowego. Drodzy Państwo, suma mocy to jest 3 plus 4, 7 kW sobie można obecnie pobierać, tak żeby było w miarę bezpiecznie to około 6, żeby sobie to działało. Oczywiście najlepiej w słonecznym dniu, ale wieczorem też można takie uzyski zrobić. Mamy 4 baterie LiFePO 4 200 Ah, czyli 5 kWh energii elektrycznej, 4 baterie, czyli 20 kW. Będzie to za niedługo rozbudowane o kolejne dwa akumulatory, czyli będziemy mieć 30 kWh. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj już tyle prądu, że spokojnie sobie te trzy akumulatory, te dwa dodatkowo, czyli 6 sztuk będziemy w stanie naładować.
Bo wczoraj dzień chyba 14 i już skończyło mi się ładowanie. Nie miałem co podłączać do prądu. Akumulatory były full. Musimy mieć jeszcze dwa akumulatorki, bo przy dwóch akumulatorach mamy prąd, jak jest dzień słoneczny, mamy prąd na dzień, na noc i na drugi dzień. A już później nam brakuje, czyli musimy mieć jeszcze jeden pakiet dwóch akumulatorów, wtedy będziemy w stanie przeżyć dziś, jutro i pojutrze, czyli prąd będziemy mieć na 2 dni do przodu. Na 2 dni do przodu będziemy mieć prąd w razie niepogody. 2 dni do przodu mamy prąd, aby sobie z tego korzystać. Fajne dwa liczniki, jeszcze wam tutaj opowiem. Dwa liczniki z Wi-Fi, wszystko macie podgląd w telefonie, jaką produkcję sobie pobieracie w danej chwili. I wam ładnie zlicza. Zobaczcie, tutaj od Wielkiego Piątku mamy już nabite 40 kWh. Tutaj od początku stycznia, to było na święta Bożego Narodzenia instalowany licznik, mamy 1100, a tutaj 40, no bo to kilka dni dopiero. Ewo pięknie sobie pracuje, tak jak wam pokazywałem na pierwszym filmiku. Dobiliśmy z paneli 2650 watopików, zrobiliśmy 2850 watopików. I to jest kąt taki marcowy, także <laughs> bardzo ładny uzysk. <coughs> Przepraszam. Bardzo ładny uzysk. Teraz mamy lekko ponad kilowat. Bardzo podobnie jak ten, widzicie? Bardzo podobnie jak ten. Ten do południa. Do południa te panele praktycznie jadą z tą samą mocą, co panele na dachu budynku. Praktycznie z tą samą mocą, ale od południa on całkiem już zwiększa swoją moc i ma dużo, dużo większy uzysk. Od południa do popołudnia. Te panele dużo lepiej pracują. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego inwertera? Nie obciążałem go jeszcze 4 kW mocy, ale tyle można pobierać z niego, 4000 mocy pełnej. Jeszcze nie testowałem na pełną moc go, ale co jest fajne, macie cały podgląd w aplikacji, ile danej chwili produkuje, ile wam idzie do akumulatora lub z akumulatora, ile wam idzie z paneli i ile idzie na danej chwili na dane obciążenie. Jeszcze druga fajna sprawa jest to, że możecie sobie wszystkie parametry pracy zmienić w ustawienia w telefonie. W aplikacji zmienicie wszystkie ustawienia jego pracy. Na przykład jeżeli jedziecie sobie na wycieczkę i wiecie, że będziecie mniej korzystać z prądu, można sobie ustawić mniejszy prąd ładowania akumulatorów. Na przykład teraz ja mam ustawione 40 A Bo akurat tyle jest dla mnie wystarczające wtedy, gdy nie pobieram dużo prądu, bo jest święto dzisiaj. Dzisiaj mi dużo prądu nie potrzeba, dałem mu prąd ładowania 40 A. Ale jutro już mamy dzień roboczy i ja mu dam 120, żeby leciał na pełnych obrotach. Bo jutro będziemy już potrzebowali prąd do pracy. Drodzy Państwo, tak to wygląda. Tutaj mamy MCCB, wyłącznik, rozłącznik prądu z bezpiecznikiem 250 A, a tu mamy zabezpieczenie 200 amperowe. Chłodzę. No i jeszcze Wam pokażę tutaj, jak wyszło od drugiej strony. Konstrukcja z profili 100 na 100 i ceówka też 100 na 50. Ceownik na trzech nogach. Tutaj i musiałem dokręcić jeszcze tutaj ceówkę w poprzek. To jest ceówka 50 UA50, profil ościeżnicowy, bo troszkę tutaj na końcach się panele bujają. Jeszcze tutaj od dołu będę musiał wykonać właśnie wzmocnienie. O, od tej strony tak Wam pokażę. Zaraz Wam pokażę, jaki jest kąt dokładnie, około 40. I tak to wygląda jeszcze od przodu. 5 paneli, 530 W każdy, co daje 2,65 kW pika.